Hej kochani, witam Was bardzo serdecznie na kanale Zakręcona Pozytywnie w kolejnym poradniku paznokci, jak ja robię. Oczywiście używam takiej lampy, bardzo fajna, lepsza niż tamtą miałam, bo tamta była bodajże z tymi, jak to się mówi, drucikami. Kopał strasznie prąd, jak się zepsuła. W tej lampie mamy tak 10 sekund, 30, 60, nie wiem ile, 100, ponad nawet tutaj na tej czwórce. Bardzo ładnie świeci, także widzicie, będziemy potrzebować do używania. Oczywiście pędzelki, idziemy na całość, robimy sobie średnie paznokcie, długich nie, bo będzie ciężko pracować. Krótkich nie, bo wiadomo, ale muszę zrobić, bo mam złą manierę, słuchajcie, obgryzanie paznokci. Także makabra. A i co? Ja akurat używam takich oto paseczków. Takich oto top w jednym. Kupowałam kiedyś, słuchajcie, top 2 w jednym, pojedynczo. To drożej wydałam, 29,90 drożej wydałam. I pani mi zaproponowała, mówi, a może pani by chciała taki spróbować top w jednym, bas i top w jednym. A ja bardzo chętnie, ale to jest dobre w ogóle, mówi, że tak, stwierdza. Czekajcie, które to było? To. I od tej pory bas i top 2 w jednym będę kupywać. No i ja oczywiście stosuję na paznokcie coś takiego. Żel. Tak. Gdzie to jeszcze? Gdzieś tu jeszcze jedno było. W następnym odcinku Wam pokażę. No i co? Zobaczcie, na tych paskach mi lepiej jest robić. I teraz tak, mamy tutaj takie okienko, przyklejamy, obojętnie, czy tak przykleicie, czy tak. Ja akurat przyklejam z przyzwyczajenia tak. I teraz tak, zobaczcie, trzeba będzie piękniusio Możecie to też, zobaczcie, przerwać. Będzie Wam lepiej się, o, przyklejało, ale bez różnicy, bo jestem już tak przyzwyczajona, słuchajcie, pracuję tyle w tym, we włosach, w paznokciach i nie tylko, że... Zobaczcie, tutaj doklejamy. Musimy dobrze to umocnić, słuchajcie. Bez rękawiczek. Sobie to, słuchajcie, bez rękawiczek. Klientce chcę zrobić w rękawiczkach higienicznych, ale sobie to bez rękawiczek. Teraz zgadnijcie, który zakręcona weźmie ogólnie pędzelek. Poczekajcie. To jest do wzorków. Serduszka będziemy robić. Czyli to jest do wzorków, to jest do rozciągania. Poczekajcie, to jest do wzorków. To są do wzorków. I te dwa są do użytku. Dla każdego klienta mam oczywiście oddzielne. Wyobraźcie sobie, higienicznie robię wszystko, także z tymi tatuażami tak się zastanawiam, czy nie iść na jakieś kursy. Bardzo fajne ogólnie są. No i bierzemy teraz tak, zobaczcie.
Top w jednym. Kładziemy tutaj na środeczek, musicie położyć. Tak. I zobaczcie, jak kładziemy. Czekajcie, widać będzie. Jak kładziemy to na środeczek i ze środeczka delikatnie, zobaczcie, rozciągamy to tutaj na paseczek, jakie paznokcie nas interesują. I nie uważajcie, żeby nie zaleć skórek ani nic z tych rzeczy, bo jak zalejecie skórki, to amen, będzie Wam pękało. I teraz, kochani, co? Zobaczcie. Czekajcie, nie zaleje się skórek. Zobaczcie. Kładziemy najpierw na 10 sekund. Ojejku. Ale wali po oczach. Na to też uważajcie, bo to jest bardzo rakotwórcze. Nie tylko takie coś. Na 30, na 60 i na 100. Także co, kochani, żegnamy się i widzimy się za chwilę w następnym odcinku.